Ukochana istoto światła. Aniołowie szepczą w tej chwili coś wyjątkowego do twojego serca. Zbliża się energia objawienia, nasycona miłością, podziwem i prawdą. Ktoś, kogo znasz od dawna, jest gotów otworzyć swoje serce i wyznać coś, co przez długi czas zachowywał w milczeniu. To głębokie uczucie, które ta osoba nosi w sobie od pewnego, bardzo szczególnego dnia, dnia, który odcisnął ślad na jej duszy. To nie była zwykła data w kalendarzu. To był moment, w którym zrobiłeś coś, co poruszyło jej serce do głębi. Może to był życzliwy gest, ciepłe słowo lub blask twojego spojrzenia. Od tamtej chwili czuje niewytłumaczalną więź, jakby wszechświat objawił jej, że jesteś kimś wyjątkowym w jej podróży. Aniołowie mówią, że to objawienie nie będzie jedynie wyznaniem uczuć, ale także bramą do nowego etapu w twoim życiu miłosnym. Przygotuj się, by poczuć ciepło prawdziwej miłości, takiej, która już się nie ukrywa. Napisz w komentarzu: jestem gotowy, by przeżyć miłość, która się objawia. Ukochany słuchaczu, ta osoba obserwowała cię z podziwem, nawet wtedy, gdy sądziłeś, że jesteś sam. Widziała twoją siłę, twoje światło i zachwycała się tym, jak zmieniasz przestrzeń, przez którą przechodzisz. Aniołowie zapewniają, że ten cichy podziw wkrótce przemieni się w szczere i wzruszające słowa. Być może czasami czułeś obecność kogoś przy sobie, jakby ktoś myślał o tobie z czułością. To nie było bez znaczenia. Aniołowie potwierdzają, że ta osoba modliła się, pragnęła i wyobrażała sobie, jak wyglądałoby życie u twojego boku. Teraz wszechświat sprzyja temu, by ta prawda wyszła na jaw. To objawienie będzie jak balsam dla twojego serca. Przyniesie uzdrowienie starych ran i otworzy przestrzeń na miłość, która szanuje, przyjmuje i przemienia. Napisz w komentarzu: przyjmuję miłość, którą przynosi mi wszechświat. Ukochany słuchaczu, aniołowie pokazują, że ta osoba długo walczyła z lękiem przed odsłonięciem się, ale uczucie jest tak silne, że nie może już dłużej pozostać w ukryciu. Jest prowadzona przez wyższe siły, aby podejść do ciebie z szczerością i odwagą.
A gdy to się stanie, poczujesz, że wszystko wreszcie nabiera sensu. To wyznanie może nadejść niespodziewanie, w wiadomości, w rozmowie telefonicznej, a może podczas przypadkowego spotkania. Najważniejsze jednak, że pojawi się z prawdą i emocją. Aniołowie proszą, byś miał otwarte serce, bo ten moment będzie punktem zwrotnym w twoim życiu uczuciowym. Zasługujesz na miłość, która się nie ukrywa, która się wyznaje i która się oddaje. Napisz w komentarzu: zasługuję na miłość, która objawia się z odwagą. Aniołowie wciąż pokazują, że ta osoba, która od tamtego wyjątkowego dnia nosi w sercu uczucia do ciebie, jest popychana przez siły boskie, by się zbliżyć. Nie może już ignorować wołania serca, a każda myśl o tobie staje się coraz bardziej intensywna i prawdziwa. Ta więź nie jest dziełem przypadku. Aniołowie wskazują, że to duchowe połączenie między wami, coś, co wykracza poza czas i przestrzeń. Od tamtej chwili ta osoba czuje, że jesteś kimś, kto ma odmienić jej życie. I teraz jest gotowa, by zrobić pierwszy krok ku tej przemianie. Być może wyczułeś zmianę energii wokół siebie. To dlatego, że aniołowie przygotowują przestrzeń na to spotkanie. Wszystko jest ustawiane tak, aby to objawienie przyszło w sposób naturalny, ale niezwykle znaczący. Napisz w komentarzu: przyjmuję to objawienie z otwartym sercem. Ta osoba spędziła wiele nocy, myśląc, jakby to było, gdyby miała odwagę wyznać swoje uczucia. Wyobraża sobie sceny, słowa, a nawet blask twoich oczu, gdy usłyszysz prawdę. Aniołowie mówią, że ten moment jest coraz bliżej i będzie nasycony emocją oraz szczerością. To objawienie nie będzie jedynie wyznaniem, ale także zaproszeniem do przeżycia czegoś nowego. Aniołowie pokazują, że ta osoba pragnie zbudować z tobą historię opartą na szacunku, czułości i oddaniu. Nie chce tylko powiedzieć, że cię kocha, chce to pokazywać każdego dnia. Jesteś prowadzony ku temu momentowi przez siły wyższe. Nic z tego, co się dzieje, nie jest przypadkiem. Aniołowie proszą, byś zaufał, ponieważ prawdziwa miłość zbliża się pewnym krokiem. Napisz w komentarzu: ufam boskiemu czasowi miłości.
Ta osoba czuje, że jesteś inny niż wszyscy, których do tej pory spotkała. Widzi w tobie światło, które nigdy nie gaśnie, obecność, która koi i inspiruje. I właśnie dlatego, mimo strachu, zdecydowała, że musi się otworzyć. Aniołowie są przy niej, dodając jej odwagi na każdym kroku. To objawienie może obudzić w tobie uczucia, które również były uśpione. Może kiedyś coś poczułeś do tej osoby, ale nie wiedziałeś, czy to jest odwzajemnione. Teraz aniołowie mówią, że nadszedł czas, by pozwolić sercu mówić głośniej i pozwolić miłości rozkwitnąć. Napisz w komentarzu: zasługuję na miłość, która wybiera mnie każdego dnia. Ta osoba pamięta drobne szczegóły o tobie. Sposób, w jaki mówisz, jak się uśmiechasz, a nawet to, jak się zachowujesz, gdy jesteś wzruszony. Każde wspomnienie jest dla niej znakiem, że jesteś kimś wyjątkowym, kimś, kto zasługuje na intensywną miłość. Aniołowie pokazują, że to objawienie będzie poparte gestami, które wykraczają poza słowa. Ta osoba chce cię zaskoczyć, chce pokazać, że miłość może być lekka, prawdziwa i przemieniająca. Jesteś gotów, by to przeżyć, nawet jeśli jeszcze o tym nie wiesz. To połączenie jest chronione duchowo. Aniołowie czuwają nad wami, odsuwając negatywne energie i przygotowując drogę, aby ta miłość mogła rozkwitnąć z pełną siłą. Napisz w komentarzu: jestem gotowy, by przeżyć miłość chronioną przez anioły. Ta osoba czuje, że czas płynie i nie może już dłużej czekać. Wie, że musi się wyznać, bo uczucie jest zbyt silne, by je ignorować. Aniołowie są przy niej, dając jej siłę i odwagę, by to się stało. W nadchodzących dniach możesz odczuć zmianę, niespodziewaną wiadomość, przypadkowe spotkanie lub rozmowę, która zaczyna się niewinnie, a kończy głębokim wyznaniem. Aniołowie mówią, że rozpoznasz ten moment, bo serce go poczuje. Ta miłość, która nadchodzi, jest inna. Nie przynosi wątpliwości ani gier. Przychodzi z jasnością, celem i pragnieniem zbudowania czegoś prawdziwego. Napisz w komentarzu: akceptuję miłość, która przychodzi z prawdą. Aniołowie pokazują, że ta osoba modliła się za ciebie.
Prosi o wskazówki, o znaki, a wszechświat odpowiada. Za każdym razem, gdy o tobie myśli, czuje spokój, jakiego nie znajduje nigdzie indziej. I właśnie dlatego zdecydowała się otworzyć, nawet nie wiedząc, jak zareagujesz. To objawienie będzie jak boski dar. Przyniesie światło w twoje dni, nadzieję w twoje serce i nową perspektywę na miłość. Aniołowie proszą, byś był otwarty, bo ten moment będzie przełomowy. Napisz w komentarzu: przyjmuję tę miłość jako dar od aniołów. Ta osoba czuje, że jesteś odpowiedzią na wiele pytań, które w sobie nosi. Od tamtego dnia zrozumiała, że masz w sobie coś, czego nikt inny nie ma. Teraz chce się zbliżyć, podzielić tym uczuciem, przeżyć tę prawdę. Aniołowie mówią, że to objawienie będzie początkiem nowego etapu w twoim życiu, etapu miłości, więzi i oddania. A wszystko to jest prowadzone przez wyższe siły, które pragną twojego dobra i szczęścia. Napisz w komentarzu: jestem gotowy, by przeżyć prawdziwą historię miłosną. Aniołowie kończą tę wiadomość pewnością. Miłość nadchodzi do ciebie z szczerością i celem. Ktoś wyzna, że kocha cię od dnia, w którym wszechświat pokazał, że jesteś światłem. I to objawienie będzie początkiem czegoś niezwykłego. Jeśli wysłuchałeś tej wiadomości do końca, wpisz w komentarzu liczbę dwieście dwadzieścia dwa, aby aniołowie wiedzieli, że twoje serce jest gotowe. Zasubskrybuj kanał, zostaw polubienie pod filmem i podziel się tą wiadomością z kimś, kto jej potrzebuje. A jeśli chcesz co tydzień otrzymywać wyjątkowe przesłania, kliknij link w opisie i dołącz do grona członków kanału. Twoje serce zasługuje na to boskie połączenie. Amen.